Uśmiechnięci, współobjęci, próbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody. Uśmiechnięci, współobjęci, próbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody.
Witam wszystkich na uroczystości odsłonięcia muralu poetki noblistki Wisławy Szymborskiej, a w szczególności witam naszego gościa, profesora Michała Rusinka. Proszę Państwa, 100 lat temu w Prowencie koło Kórnika przyszła na świat Wisława Szymborska. Polska poetka, eseistka, tłumaczka, felietonistka, laureatka Nagrody Nobla w dziedzinie literatury. Tym bardziej cieszy nas, że właśnie w 100. rocznicę urodzin poetki odsłaniamy w Miliczu mural z jej wizerunkiem i wierszem Moralitet leśny, który zachęca odbiorcę do dialogu, stając się przez to sztuką zaangażowaną społecznie. Koncepcja stworzenia muralu w hołdzie Wisławie Szymborskiej powstała w Wydziale Oświaty i Promocji Urzędu Miejskiego w Miliczu, za co serdecznie dziękuję swoim współpracownikom oraz Ewie, która była takim dobrym duchem naszego projektu, i Stowarzyszeniu na Rzecz Rozwoju Doliny Baryczy, które pomogło nam ten projekt zrealizować. Realizacja tego pomysłu nie byłaby jednak, proszę Państwa, możliwa, gdyby nie wspólnota mieszkaniowa z ulicy Wrocławskiej, która w pełni zaakceptowała nasz pomysł, która nam zaufała. Cieszy nas, proszę Państwa, że zależy Wam na tym, aby centralna część naszego miasta zyskała nowoczesny, estetyczny wygląd. Bardzo Państwu za to dziękuję. Mural nie powstałby także bez pana Konrada Muszyńskiego. Nie widzę pana Konrada, nie wiem, czy jest. Jest, jest, jest. Zapraszam, panie Konradzie, proszę tu do nas. Artysty, projektanta, absolwenta poznańskiej ASP, który przez prawie miesiąc w sierpniowo-wrześniowym skwarze pracował nad muralem. Dziękujemy, panie Konradzie, za pana pracę.
Szanowni Państwo, nie jest to ostatni mural w naszym mieście. Mamy taką koncepcję, że będziemy starali się sukcesywnie zagospodarowywać takie wolne przestrzenie, przestrzenie niewykorzystane, może przestrzenie troszkę zniszczone, które wymagają renowacji, właśnie aby tworzyć murale. Będziemy chcieli zlecać ich tworzenie, ich powstanie młodym, zdolnym, kreatywnym twórcom, po to, aby sztuka uliczna stała się ważnym aspektem naszej kultury miejskiej. Chciałabym teraz zaprosić do symbolicznego przecięcia wstęgi pana profesora Michała Rusinka, pana burmistrza Piotra Lecha, pana Konrada i panią Danutę Bezpałko, przedstawicielkę wspólnoty z ulicy Wrocławskiej. To spróbujemy pomału. A raz, dwa, ciach. Poszło, poszło. Mój mikrofon ma zasięg? Chyba ma.
Ja bym nie dzielił miast na małe i duże i w ogóle bardzo się cieszę, że w tym roku i w dużych, i w małych miastach, i na wsiach społeczności lokalne postanowiły jakoś włączyć się w obchody stulecia urodzin Wisławy Szymborskiej. I mnie, i w ogóle całą fundację, zarząd fundacji ogromnie to cieszy. Na tyle, na ile możemy, to wspieramy i bardzo się cieszymy z tych inicjatyw. Są inicjatywy zarówno w Polsce, jak i za granicą. Ja teraz wracam z Włoch, a zaraz jadę do Lizbony, do San Francisco na przykład, ale też i do różnych polskich miast. Myślę, że fenomen popularności Wisławy Szymborskiej leży w takiej pozornej, ale jednak prostocie jej wierszy, które nie wymagają jakiejś ogromnej erudycji. Ich czytanie nie wymaga ogromnej erudycji. Myślę, że one są w stanie dotrzeć do bardzo wielu czytelników, również takich czytelników nieprzygotowanych specjalnie wcześniej. I jak mówię, to jest pozorna prostota, bo tak naprawdę jest głębia w tych wierszach ogromna. I myślę, że jest jeszcze jedna rzecz dosyć ważna, mianowicie bardzo ważna, mianowicie to jest taka poezja, która się nie zastarzała. Ja mam wrażenie, że się nie zestarzeje, że wciąż będzie miała nam coś ciekawego do powiedzenia i nam, i tym kolejnym pokoleniom. To jest też taka poezja podróżująca, dlatego że sama Szymborska nie lubiła podróżować, ale jej wiersze są tłumaczone na bardzo wiele, prawie 50 języków i jest popularna w bardzo, bardzo wielu krajach. Myślę, że jest taką ambasadorką polskiej kultury.
Szymborska się za życia nie godziła na to, żeby stawiać jej pomniki, żeby nazywać ulice jej imieniem albo szkoły jej imieniem. I my też bardzo uważamy, żeby nie spowodować, żeby te pomniki, które teraz powstają, czy takie miejsca, sposoby jej upamiętnienia były w jakikolwiek sposób spiżowe, nawet metaforycznie. Natomiast wydaje mi się, że mural to jest coś takiego, co jest trochę z przymrużeniem oka, co jest trochę takie popkulturowe i myślę, że to jest coś, co jej by się bardzo podobało.